Cześć, witam was w moim pierwszym filmiku. Będzie to let's play gry Amnesia Justine. Jest to mod y, wydany przez twórców gry na uczczenie gry Portal dwa. Coś w tym stylu. <laughs> Jestem nowym użytkownikiem, więc no nie do końca znam wszystkie, prawda, zasady tworzenia filmików, więc mam nadzieję, że i tak wyjdzie w miarę dobrze. A jeśli nie, to prosiłbym o wszelkie komentarze, oceny. No i to chyba na tyle. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Mam tutaj drobne problemy z dźwiękiem. Nie bardzo chce mi miksować dźwięki z gry razem z moim dźwiękiem z mikrofonu, ale mam nadzieję, że jakoś temu się zaradzi. Zaraz chyba zrobię cięcie, żeby sprawdzić, czy wszystko się ładnie nagrywa. A tymczasem obejrzyjmy sobie intro. Po intrze zrobimy sobie... O, coś nie tak z dźwiękiem było chyba. Po intrze zrobimy sobie małe cięcie. What the fuck, where am I? Grałem w podstawową wersję gry i muszę stwierdzić, że jest naprawdę mocna. Na razie mocniejszej gry nie widziałem. Pamiętam, jak kiedyś byłem mały, bałem się Quake'a dwójki, ale to było co innego, zupełnie co innego. Jest hardcore. Jeżeli będzie słychać różne takie syczenie, takie dzz, czy jakieś inne wibracje, to jest to spowodowane moim bardzo słabym mikrofonem wbudowanym w, w słuchawki. Tak więc okej, powinno być chyba wszystko dobrze. A więc ja zaraz wracam. Trzymajcie się. Robię małe cięcie, zaraz będę. Okej, witam ponownie. Wszystko jest w najlepszym porządku. Dźwięk jest ok, obraz jest ok. Może być. Także lecimy dalej. No, tego się nie spodziewałem. Ach. O, korbą, kręcimy korbą. Yeah.
Bienvenue. You are now listening to the sound of my disembodied voice.
Ciekawe.
It will serve you no purpose to look for me, for this is a voice from the past. I bid you welcome to my cabinet of perturbation.
Hmm.
It is my study of the human psyche, specifically yours.
Wow, dzięki. Picked up lantern.
A set of recordings have been prepared to chaperone you through the chambers ahead.
Co to jest za maszyna?
There are a few parts to this study, and it is up to you, not only to pass, but to figure out what element Are important.
No, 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 ktoś się postarał. Mechanicy.
Please go on.
Jedziemy z koksem.
Move into the next chamber.
Z przyzwyczajenia zawsze zamykam sobą drzwi.
Just remember, they can all be saved.
Grałem już w część pierwszą i muszę powiedzieć, że no, to jest, jest coś.
There is always a way.
O nie. O nie, o nie, o nie, o nie. Gdzie jestem? Tu jest wyjście. Nie, wejście. A, zgubiłem się. Tutaj? O nie, blaszane dźwięki. Słyszycie takie... No. On tam jest. Moment. Jeszcze tam sprawdzę, co tam jest. O, uspokoiła się muzyczka, więc już jesteśmy chyba bezpieczni. No, no, no. Droga bez wyjścia. Ym. Tu też nie ma wyjścia. Źle idę! Dajcie mi mapę i kompas. Czemu on nie może biec? Biegnij! Drabina? Drabina. Broken, broken ladder. No, idziemy do wyjścia. Biegnij, ty kutafonie. E, bieg, bieg! E, przepraszam, biegła. Sterujemy babką. Halo? Tatusia nie ma w domu. Wchodzimy. Laudanum? Eee, myślałem, że to laudanum. Wypadł. E, zostawię otwarte, żebym wiedział, gdzie już byłem. W razie czego. Bo tu widzę, jest więcej tych cel. O, laudanum. Dziękuję. Cela druga. O, o. O nie. Wiecie, jaka jest ciekawostka? Taka, że ten gość nie ma oczu. On nas po prostu nie widzi. Ale ma inne, znaczy ma pewną właściwość, pewną umiejętność. Ma bardzo dobry słuch. Możemy stać tuż obok niego i on nas nie zobaczy. Widzicie?
Na razie. Jest jeden warunek. Nie słyszy nas, jak poruszamy się w pozycji klęczącej.
Whoever you are, if you could help me, I would be much obliged.
Wtedy na-, jesteśmy niesłyszalni. O. Not watch. Gdy podskoczymy, podniesiemy coś i rzucimy czym, czymś, to wtedy nas słyszy, atakuje, biegnie za nami, nie pozwala nam żyć. O fuck, co to jest? Idę stąd. Nara.
Help me! Please, help me!
O. Cześć! Wujek? Jak ja mam ci... Um, tak. To ci powinno pomóc.
Please, please be reasonable. You don't have to do this.
O w mordę. Jaki wielki wibra... Dobra, nie było tego.
Oh.
Wujko, chyba będzie bolało.
Why? Uh, uh,
O, a. To jest szczepienie na grypę? Nie, zero lekarzy, nie. Myślałem, że takie igły to już przeszłość. No tak. jedenasty wiek. Biblia? Dziwne dźwięki. Drabinka. E, co to jest? Wow, automatyczne przejście. Git. Przydałaby się oliwa, nic nie widzę. Muszę sprawdzać co jakiś czas na zegar, która jest godzina, bo mam tylko piętnaście minut. Nie. Nie, powiedzcie, że on tu nie wejdzie. Nie ma go. O, jest pode mną. Nie, ten kto wymyślił tą grę musiał brać naprawdę coś mocnego chyba, bo to nie jest normalne. No nie. Co się dzieje? Nie ma wyjścia? Dlaczego nie ma wyjścia? Pospiesz się. Biegnij. Hmm. O, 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 o.
No, wyszliśmy stamtąd. I tym akcentem zakończę pierwszy odcinek serii Let's Play Amnesia Justine. Co mogę powiedzieć? Hmm, komentujcie. Oceniajcie. Jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne. Dzięki wam będę wiedział, co mogę w swoich filmach poprawić, co mogę ulepszyć, czego nie mam mówić. No i w miarę możliwości subskrybujcie mój kanał. Ja was na razie żegnam. Zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć!